Najważniejszym punktem obrad podczas ostatniego posiedzenia sesji Rady Gminy Morawica było udzielenie absolutorium wójtowi Marianowi Burasowi za miniony rok. Budżet za dwa tysiące dwunasty rok wykonany w ponad stu procentach, a co za tym idzie również zaplanowane inwestycje. Do tego dochodzi umiejętność pozyskiwania dodatkowych środków z zewnątrz i podobnie jak w latach ubiegłych, radni Rady Gminy Morawica nie mieli najmniejszych wątpliwości. Absolutorium dla wójta gminy Morawica Mariana Burasa udzielili jednomyślnie. Zanim jednak doszło do jednego z najważniejszych głosowań, jakie odbywają się w Radzie Gminy, dotyczącego rozliczenia z wykonania budżetu za rok poprzedni, przewodniczący Komisji Rewizyjnej przedstawił obecnym na sesji wniosek Komisji Rewizyjnej skierowany do Regionalnej Izby Obrachunkowej w sprawie udzielenia absolutorium wójtowi gminy Morawica. O wykonaniu budżetu gminy za rok dwa tysiące dwunasty pozytywnie wypowiedziało się nie tylko R I O, ale co równie istotne wszystkie komisje Rady z Komisją Rewizyjną na czele. Radni udzielili wójtowi absolutorium jednogłośnie i brawami podziękowali za trud pracy włożony w realizację zadań. Panie wójcie, absolutorium udzielono dzisiaj jednogłośnie po raz kolejny. Jest satysfakcja?
No na pewno jest. No cieszę się bardzo, że wszyscy radni docenili moją pracę. To oznacza, że wspólnie budujemy przyszłość naszej gminy, bo wiadomo, że jeżeli są przeciwne głosy czy wstrzymujące, to są głosy, które nie akceptują tej działalności. Natomiast dzisiaj było to faktycznie jednogłośnie. No jestem dumny z tego powodu, zaszczycony i również wzruszony, bo to jednak no, ciężka praca za nami jest. Później to docenienie przez radnych, również przez sołtysów, poprzez brawa, poprzez aplauz. Dla mnie osobiście ma ogromne znaczenie, ale to jest sukces nasz wspólny i z tego miejsca chciałem bardzo podziękować właśnie radnym, sołtysom, wszystkim organizacjom pozarządowym, wszystkim osobom, nie chciałbym tu nikogo pominąć, wszystkim mieszkańcom naszej gminy, bo razem pracowaliśmy na nasz wspólny sukces.
Ten sukces jest doceniany również na arenie, na arenie już całego kraju teraz, bo gmina Morawica zbiera coraz więcej nagród, tych bardzo ważnych. I to chyba pokazuje właśnie, że ta współpraca jest w tej gminie dobra, prawda?
Tak, faktycznie, że jest niezwykle ważne dla promocji gminy, dla dobrego wizerunku gminy, aby ta nasza działalność dostrzegana była no, na jak najszerszym obszarze, więc nie na, tylko na terenie województwa świętokrzyskiego, ale również na terenie całego kraju. No, dowodem są właśnie te ostatnie wyróżnienia, chociażby w Pałacu Prezydenckim czy w Senacie Rzeczpospolitej Polskiej.
które no, jest to ogromna popularyzacja naszej gminy, ogromna promocja naszej gminy tak naprawdę za darmo. Wiemy, że wiele instytucji, wiele organizacji reklamuje się za pieniądze. My reklamujemy się naszą pracą, która jest dostrzegana, doceniana i naprawdę możemy być z tego jako mieszkańcy gminy Morawica dumni.
Podczas ostatniej sesji uroczyście pożegnano odchodzącego na emeryturę komendanta Komisariatu Policji w Morawicy Andrzeja Walasa.
Dwa lata temu, drugiego czerwca dwa tysiące jedenastego roku, zostałem przez pana komendanta miejskiego powołany na stanowisko komendanta Komisariatu Policji w Chmielniku z siedzibą w Morawicy. Pracę rozpocząłem nie znając rejonu, jak też dokładnie zagrożeń. Dobra współpraca z samorządem, skuteczna praca policjantów pozwalała mi na zapobieganie przestępczości, jak też wykrywanie i ujawnianie sprawców przestępstw już zaistniałych. Bardzo dużo pracy w trakcie trwania tego okresu mojej pełnionej służby w, komisari- w Morawicy został utworzony komisariat i obecnie funkcjonuje. Jest to jednostka rozwojowa. W przyszłości planowana jest modernizacja tego obiektu, będzie zwiększana liczba pomieszczeń, jak też wyposażenia. Tak jak powiedziałem, na sesji ocenę pracy pozostawiam dla mieszkańców naszej gminy. Wydaje mi się, że ta ocena znajduje się na płaszczyźnie w dziale jako pozytywna i tak będzie kontynuowane i ten poziom utrzymywany.
Sesja tradycyjnie już zakończyła się interpelacjami, zapytaniami i wolnymi wnioskami obradujących.